Widzowie, na CaseHugu przetestowałem już chyba wszystkie skrzynki, jakie się dało, dlatego dzisiaj zrobimy sobie coś nietypowego, no bo z tych testowania skrzynek zarobiłem dwadzieścia tysięcy, a raczej wygrałem. No i w tym materiale będziemy robić sobie bitwy dwa na dwa wraz z botem Nitro w drużynie. Będzie dosyć ciekawie, w tym odcinku oczywiście dodatkowo możecie wygrać skina za około trzydzieści złotych. No i pamiętajcie, że osoby, które wpłacają z moim kodem na CaseHug, mogą wciąż wygrać dwie kosy oraz rękawice. Wystarczy po prostu wpłacać, nic nie trzeba klikać, samo was dołączy. A mój kod to niezmiennie Starmii przez dwa i widzowie, polecam bardzo serdecznie. No ale dobra, tyle tego gadania, już wszystko powiedziałem, co miałem. Lecimy teraz, widzowie, dwa na dwa. I teraz tak, jakie weźmiemy skrzynki na początku? Na początek oczywiście, jak to zawsze, ja widzowie, polecimy sobie z grubej rury. Dokładnie, ale weźmiemy sobie więcej skrzyneczek zwykłych. E, oczywiście klikniemy również parę tutaj jokerków, ale e, nie za dużo, dobra, to już troszkę przesadziłem. No i mamy, widzowie, pierwszą bitwę za siedem tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych i osiemdziesiąt groszy. I teraz tak, ja biorę sobie do drużyny, tak jak mówiłem, bota Nitro, a chłopakom tutaj losujemy, no i zobaczymy, kto wygra. Mam nadzieję, że tutaj Nitro mi pomoże zdobyć jeszcze większy profit w tym materiale i wyjdziemy jeszcze z większym profitem, jak w odcinku wczorajszym i przedwczorajszym. Ale jak na razie zobaczcie, no chłopaki prowadzą tutaj, bot Jorgo oraz bot Nerd. Do czasu, powiedzmy, że do czasu, bo właśnie teraz się to zmieniło. No i idealnie powiedziałem, idealnie się synchronizowało, ale chyba... Nie, dobra, nie przegonili nas. Okej. O nie, kurde, skrzynka za czterysta pięćdziesiąt złotych dała mi kosa za dwa tysiące sześćset. Oho, ale tutaj widzę, chłopaki też dobrze dropią. No dzieli nas, słuchajcie, kilkaset złotych, a nawet teraz ee, przegonili nas. No siedemset złotych nagle mają do przodu. Jest i Royal! Jest i Royal, co prawda on też ma rękawice Vice, ale ja mam Royala i dostaję karambola za osiem tysięcy złotych. I teraz nie wiem, co musiałoby się stać, żebym tą bitwę przegrał. No i mamy, bot Nitro pięknie nam pomógł tutaj z eleganckim profitem na początek tego odcineczka. No i powiem tak, e, to, to, ty, a mogę sobie tak to fajnie, o co chodzi, że ja to tak, a, ty, dobre to jest. Dobra, to powiem tak, to sobie zostawimy. Mm, albo nie, tak, dobra, to sobie to, to, czyli klikamy to, co sprzedajemy, jak rozumiem. W takim razie sprzedajemy to, to wszystko oprócz tej jednej koski. Tak się stało? Tak się stało. Dobra, elegancko, jest kurde dobrze. Robimy bitwę kolejną, bez zatrzymywania się oczywiście, dwa na dwa. Eee, no i co, widzowie? Na razie polecimy sobie samym Jokerem, bo wcześniej były zwykłe same skrzynki, także na początku zaczniemy sobie samym Jokerem. I wezmę tak, wezmę to, wezmę to, wezmę to, tutaj skrzyneczka fajnie się prezentuje isamu, razy dwa nawet kopsnę.
No i o, na koniec tysiąc siedemset złotych niech będzie. I klasycznej polecimy też troszeczkę, ale nie za dużo. siedem tysięcy złotych, kolejna bitwa, cztery gracze oczywiście, niezmiennie terroryści, niezmiennie Nitro do mojej drużyny. Eee, no i tutaj chłopakom damy jednego bota i zanim dodamy drugiego, wylosujemy sobie wyniki na skina z poprzedniego odcinka z CaseHuga. Także spośród komentarzy pięćdziesięciu trzech widzowie wygrywa sobie Pablo. Po prostu gratulacje, mordko, zobaczymy sobie teraz, czy masz swój trading w y, opisie kanału. Jest, także skin trafi do Ciebie w ciągu kilku dni. Gratuluję, a ja dobiorę sobie bota i jedziemy teraz z tym tematem. Kurde no. Co? Oh shit. Oh shit. Czy gościu trafił Maxwina? Tak! Trafił Maxwina. No niestety, mordeczki, ale w pierwszej bitwie, pierwszej skrzynce raczej, bot Poker trafił Maxwina w postaci M cztery A cztery Howl, ale to jeszcze nie koniec. A nie, dobra, tutaj <laughs> jeszcze jedna Maxwina trafił. Ja pierdzielę, no tutaj widzowie, no nie ma co gadać, totalna deklasacja nas jako przeciwników. No i mamy teraz bitwę przegraną, zdecydowanie. I teraz jestem zmuszony sprzedać swojego karambita, którego trafiliśmy przed chwilą. No i robimy bitwę kolejną. Naprawdę jestem w szoku, że tam poleciał Howl, ale spokojnie, tak? To jest do odkucia. Bierzemy sobie teraz oczywiście dwa na dwa, tak jak mówiłem wcześniej. Bierzemy skrzyneczki najdroższe i jedziemy z tym temacikiem. Teraz tak, więcej Jokera też musi być, bo ten Joker jednak pokazał, że on potrafi rzucić i to wcale nie jest jakiś giga drogiej skrzynki. Oczywiście ona jest droga, bo kosztuje ponad tysiąc złotych, ale chodzi mi o to, że patrząc na to, że Howl kosztuje ponad dwadzieścia, czy tam nawet trzydzieści, to nie była zła cena. Dobra, mamy widzowie bitwę za osiem i pół tysiąca, także jest to dzisiaj rekordowa bitwa. I słuchajcie, bierzemy sobie bota Nitro. Oczywiście tak jak mówiłem i boty tutaj losujemy, przed nami osiem skrzyneczek. osiem naprawdę mocnych skrzyneczek. No i widzowie, w tym materiale jak zawsze macie do wygrania skina za około trzydzieści złotych. Żeby go wygrać, zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. Eee, no i widzowie, dzisiaj prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent zrobimy sobie live'a. Także dajcie znać w komentarzu, czy będziecie na tym live'ie i dajcie znać, jakie macie plany na weekend. O nie. Live'ik będzie, widzowie, podejrzewam dziś po dwudziestej. Także koniecznie po prostu śledźcie mój kanał. Oczywiście na live'ie będziecie mogli wygrać skinki. No i zobaczcie, no nie wiem, czy nam się to uda wygrać. Teraz tak naprawdę najważniejsze, czyli... Czyli Joker. Patrz, tu jest Desert Hydra za siedem tysięcy, mamy prowadzenie. Dobra, jest G, jest naprawdę G. Yy, jeszcze przynajmniej ostatnia skrzynka i tutaj już raczej powinno zapieczętować. Dokładnie tak. Jest, mamy wina, mamy wina, słuchajcie, dwanaście tysięcy, czyli kończymy oczywiście z gigantycznym profitem na tym odcinku też. No powiem tak, w ostatnich dniach CaseHug naprawdę bardzo mocno mnie rozpieszcza.
E, otwórzmy sobie w takim razie jakąś skrzynkę wysokiego ryzyka. cztery tysiące na raz, spróbować możemy jak najbardziej, być może nam się to opłaci. Kurde, no... Jest profit! Dobra, to w takim razie zostawiam, w takim razie to zostawiam. W ogóle zbieram też sobie y, te diamenty, widzowie. Dajcie znać w komentarzu może do ilu byście chcieli, żebym pozbierał. I zróbmy sobie na koniec jeszcze taką jedną bitwę, ale to już na trzech graczy. I teraz tak, same, same jokery, same jokery i tylko jedna skrzynka. O ta, gra z gami, ona fajnie daje. Dajmy sobie o razy cztery i patrzcie, za ile mamy. cztery, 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 cztery. Na trzy osoby w trybie underdoga sobie damy. No to nie jest przypadek, to nie jest przypadek. I teraz tak, tutaj wybiorę nitro, a tu wylosuję. I lecimy, widzowie, bitwa ostateczna. Mam nadzieję, że będzie ona na moją korzyść. Przypomnę, że jest to tryb underdog, czyli musimy dropić jak najsłabsze itemy i kur... Nie mam pytań. Nie mam pytań.